Dzień dobry, dzień dobry. Wracam właśnie z poczty i z zakupów. Jak widzicie, u nas śniegu pełno. Zaczęło padać. Yy, wysłałam trzy ikony. Yy, powiem Wam w domu, jaki cud się stał i prawo przyciągania w tym temacie. Wróciłam już do domu. Yy, ślisko, mokro, śniegowo, deszczowo, niezbyt ciekawie, no ale przynajmniej troszkę się dotleniłam. Oj, te włosy jak zwykle. <clears throat> Paczuszki wysłałam. I co wysłałam w paczuszkach? W paczuszce poszły motanki do pani, która zamówiła, jednak się odezwała, także motanki mają już swojego właścicielka, właści- właścicielkę swoją. I poszły ikony. Jak to z tymi ikonami było? Powiem Wam, że cud. Ja o tym nie mówiłam wczoraj, bo chciałam ten targ, ten jarmark nakręcić, a miałam sobą baterię, więc już tam się nie rozwodziłam na to jakimiś wcześniejszymi moimi perypetiami. W każdym razie stał się cud. Ewidentny dowód na istnienie boskiej istoty, stwórcy, Boga, jak to tam każdy z Was nazywa, wszechświata, absolutu, mocy twórczej, potęgi przyciągania, prawa podświadomości, prawa rezonansu, prawa założenia, transurfingu rzeczywistości, wszystkie te, fizyka kwantowa, wszystkie te pojęcia są do siebie bardzo tożsame, bardzo podobne w swoich założeniach. Wszystkie chodzi o to, że, o to, że czasem dzieją się w życiu cuda. No i u mnie też się zdarzył cud. <laughs> Pamiętacie, jak wam mówiłam w piątek albo w sobotę, albo w niedzielę? W niedzielę chyba, bo to było z niedzieli... Tak, z niedzieli na poniedziałek. To, to w niedzielę nakręcałam wam filmik. I mówiłam, że może pójdę do tej firmy księgarni Veritas, gdzie są te ikony i zapytam, czy, czy nie przyjęliby mi tego do, do sprzedaży. To Wam mówiłam i to Wam mówiłam też wczoraj, że byłam. Ale jest jeszcze drugi aspekt tej sprawy. Z tego względu, że w nocy z niedzieli na poniedziałek napisał do mnie pan, że chce zamówić trzy ikony. Ja je wystawiłam na grupie de- z dewocjonaliami i, i tam pokazałam moją rodzinę świętą, Archaniołów, świętego Mikołaja.
Więc y, wszystkie te ikony były pokazane. Oczywiście pisało, że jest to technika decoupage na drewnie, y, żeby nie było jakiegoś zaskoczenia. I w nocy odezwał się pan, że jest zainteresowany tymi y, ikonami. Wybrał sobie trzy. Mm. Najdziwniejsze jest y, to, że pan jest z Veritas. Y, a przynajmniej taki początek jest jego niku i strona, którą ma w profilu, też jest Veritas, więc prawdopodobnie prowadzi punkt taki, gdzie, gdzie można kupić dewocjonalia, anioły, książki, wszystko co związane z duchowością. I ten pan zamówił u mnie te, te pozycje, te, te, te ikony. I zobaczcie, jaki zbieg okoliczności. Ja mówię, że mm, chcę iść do Veritas, a w nocy odzywa się pan związany z Veritas i zamawia trzy ikony. Nic nie musiałam robić. Ktoś y, gdzieś tam na górze zadecydował za mnie. Znaczy, zrobiłam tylko tyle, że się pokazałam. I, i że stworzyłam te ikony, że je wystawiłam na tej grupie swojej sakralnej. Także moi drodzy, prawdopodobnie w jednym z sklepów, nie wiem w którym, yy, firmy Veritas będą moje prace. Jeżeli dobrze pójdzie, jeżeli panu się spodobają, to będzie to dłuższa współpraca. Yy, A wtedy Wam powiem, w którym sklepie, jeżeli jesteście z Warszawy, to będzie można tam nabyć moje, moje prace. A jeżeli nie, to będzie można je zamówić u mnie. <laughs> Także mm, bardzo się cieszę, że tak się stało, że, że się y, taka osoba odezwała. Y, jeszcze tam z, tej, z tych, z tych punktów, w których byłam w tej księgarni Świętego Jacka u nas i którą, tej, i tej drugiej, bo tam były tam dwie, dwa, nie wiem, czy to ta sama firma, chyba nie, że, że, żeby przynieść tę pracę, żeby napisać maile do kierownictwa, więc jest jakiś zalążek możliwości. Jakby się udało, to może będzie dobrze, nie? Także cieszę się bardzo. I, i yy, I jestem trochę taka szczęśliwa i dumna z siebie, że, że i wdzięczna, i pokorna, i tak, tak mi dobrze teraz, tak, mm, tak z tą myślą, że, że jednak y, jak robimy coś w radości, w miłości, w pasji, w szczęściu, y, to, to mniej musimy się starać y, o... Y, może nie starać, tylko walczyć o przetrwanie, o przyszłość, bo tak jakby ten z góry sam wiedział, co dla nas dobre i, i mówił takie tylko: ty się nic nie martw, rób swoje. To, co ci wychodzi najlepiej, to, co najbardziej lubisz. A wszystko inne się poukłada. <laughs> No i tak się chyba dzieje. No. Tutaj raz płaczę, że, że, że jest kłopot, że, że nie ma, nie mam zasięgów, że dalej nie mam oczywiście. Jest coraz gorzej. <laughs> Ale jakoś tak się mniej tym, tym martwię, bo znowu weszłam na taką falę zaufania tej sile wyższej, że Bóg to rozwiąże. Nie wiem kiedy, nie wiem jak, ale, ale że to rozwiąże. I po prostu robię swoje, czyli co mogę robić? Malować, tworzyć, kręcić dla Was filmy, pokazywać moje prace, pokazywać siebie, swoje wnętrze, swoją radość, smutek też, ale jak najmniej, jak najmniej. Muszę się tego trzymać jakoś tak, żeby nie wychodzić i nie biadolić do Was. <clears throat> Chociaż też mi jest to potrzebne, bo no nie mam z kim pogadać, no po prostu nie mam z kim pogadać. No, także tyle informacji, że, że coś się fajnego podziało w moim życiu i dla mnie to jest cud, bo w jednym dniu mówię o firmie, która może, może by mi tam przyjęła pracę, a następnego dnia ta firma sama się do mnie zjawia i może nie, ja nie wiem jak tam jest, czy tam są jakieś franszyzy, czy to po prostu pod egidą Veritas czy Świętego Jacka pracują ci właściciele, sprzedawcy w tych sklepach, bo to nie są takie osoby, widać, że to nie są osoby z przypadku, tak jak na przykład w sieciówkach, że jest pracownik i ten pracownik jest, no robi swoje, jest obojętny na jakieś takie biznesowe rzeczy, natomiast jeżeli pracuje w takim, nie wiem, sklepie, księgarni, takim małym piekarni, osoba decyzyjna, to to widać, że to jest właściciel, to jest kierownik, on ma tu jakąś moc, on tutaj coś może zadecydować, więc no, no inaczej się rozmawia z takim personelem, że tak powiem, zobojętniałym na losy firmy, tylko robiącym swoje, a inaczej się rozmawia z osobą, której zależy na rozwoju firmy, czyli właścicielem albo kierownikiem, albo kimś takim decyzyjnym.
Więc ja muszę szukać takich punktów, gdzie jest ktoś yy, decyzyjny, kto mógłby tę pracę u mnie postawić u siebie na półeczce, zaproponować cenę, ja się na nią zgodzę albo nie, albo sama sobie swoją cenę dam i te, ta osoba się zgodzi albo nie, doliczę sobie swoją prowizję, swoją marżę. Yy, także <clears throat> no różne są możliwości, także jest to jakiś, jakiś sposób na, na, na handel, że tak powiem, bo nie, musi, nie musisz samemu stać, tylko po prostu idziesz gdzieś, coś wstawiasz i czekasz na sprzedaż. To jest dobre dla osób, które nie chcą inwestować w, w, w czynsze, w pracownie, w sklepy, tylko a są rękodzielnikami i mogą coś tworzyć i gdzieś coś wystawiać. I tak też fun- funkcjonują osoby zajmujące się handlem antykami lub jakimiś takimi rzeczami, które... Znowu muszki. Macie takie muszki w domu? Mi się ciągle te muszki pojawiają. Już był jakiś czas spokój i później znowu się pojawiły. Wiem, że, że, że u niektórych moich znajomych też są, więc jest to jakaś plaga, ale nie wiem, nie wiem, może, może, może coś gdzieś mam w domu i nie wiem. Ale muszki to żerują na jakichś tam resztkach jedzenia gdzieś tam, więc nie, nie są to tak jak mole, że sobie gdzieś tam siedzą w mące i później, później wylatują. One po prostu siedzą na suficie i co trochę muchozol jest w ręku i, i, i je tutaj... Pająki też by chyba nie dały <laughs> rady ich wszystkich przetrawić. No, w każdym razie na czym skończyłam? Aha, na, na handl- handlowaniu y, antykami i rzeczami y, y, takimi cennymi. Nieraz mamy biżuterię na przykład. Więc tak, y, idziemy na targ staroci, kupujemy coś i sprzedajemy to w jakimś sklepie, typu na przykład Dessa albo sklep z antykami. Osoby, które mają takie sklepy, same chodzą po targach staroci, ale też odkupują od osób, które im przynoszą. Więc jeżeli coś cennego się znajdzie na takim targu staroci, zaniesie do Dessy, to Dessa za to zapłaci nawet nie najgorsze pieniądze. I tak robią, moi znajomi tak robili, nie wiem jak teraz, bo już dawno nie mam z nimi kontaktu. Na przykład był pan, który skupował medale Odznaczenia wojenne, takie, takie zabytkowe, przedwojenne, jakieś tam pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, związane z umundurowaniem, jakieś tam noże, szabelki, miecze, no takie rzeczy różne, czyli ogólnie rzecz biorąc militaria. I on właśnie miał tam takie punkty swoje, biżuterią też srebrem handlował, że szedł do Dessy i Dessa mu to kupowała albo brała w komis, różnie z tym było. Także to też jest sposób na jakiś, jakiś handel. Ja to teraz będę próbowała wdrażać w zakresie rękodzielnictwa, ale też mam na przykład rzeczy, które bym mogła oddać do Dessy, ponieważ wiem, że są poszukiwane, ale tego nie robię, bo trzymam to na czarną godzinę, gdyby naprawdę, naprawdę już było bardzo, bardzo źle. Więc to najwyżej mogłabym to gdzieś sprzedać i wiem, że na to byłby, byliby chętni. Tak na przykład jest z cenną biżuterią z Warmetu, są, są, są to manufaktury srebra, które robi Warmet i Orno. Dwie takie najbardziej chyba znane fabryki biżuterii, takiej, takiej metaloplastyki, takiej artystycznej biżuterii. Oni robili bardzo duże, piękne pierścionki, takie wypukłe, takie duże kwiaty z dużymi kamieniami. Ja taki pierścionek mam. <laughs> Nie wiem, ile teraz już są warte, ale to są dość drogie rzeczy. Więc zawsze jest ta możliwość handlu pośredniego, że kupić coś na targu staroci i sprzedać w sklepie albo na internecie też tak można. I sobie tam do tego domowego budżetu zarobić. Mamy teraz taką fajną opcję jak działalność nierejestrowana i możemy sobie tam dorobić bez zakładania firmy. Chyba to te, od nowego roku to będzie kwota dwa tysiące siedemset. Chyba netto, bo nie jestem pewna, ale to trzeba było sobie sprawdzić w internecie, że można sobie dorobić domowego budżetu, nie zakładając firmy. Jedynie się tam w zeznaniu rocznym trzeba rozliczyć w picie tym, wiecie, tym do końca kwietnia, który się rozliczamy. Więc jest zawsze to jakaś możliwość do domowego budżetu się gdzieś tam coś tam sobie przekombinować, ale to po prostu No to trzeba mieć troszkę zaparcia, bo jeżeli ktoś pracuje na etacie, no to wstać gdzieś tam wcześnie rano, żeby iść na targi i, i kupić coś, no też trzeba się na tym troszkę znać, żeby, żeby coś sprzedać. No ale jak coś tam malujemy, sobie tworzymy, to może akurat uda nam się coś sprzedać w takim właśnie sklepie z dewocjonaliami, bo tam widziałam, że nie tylko dewocjonalia, ale tam widziałam takie, nawet wpadłam na pomysł, bo mam te swoje plasterki drewna, żeby namalować na nich kwiaty, a nie anioły i bardzo ładnie to wyglądało, także spróbuję, spróbuję na plasterkach porobić kwiaty. Teraz to sobie muszę odpocząć, ponieważ do południa z tymi ikonami <laughs> powiem Wam, że zwariowałam. O, patrzę na te ikony, patrzę i tu widzę jakiś mankament, tam widzę jakiś mankament. Mówię, trzeba to naprawić, trzeba coś z tym zrobić, bo ja pracowałam na wilgotnym drewnie. Nie, nie przewidziałam tego, że drewno będzie pracować. I rzeczywiście gdzieś tam tu się jakieś pojawiło jakieś wybrzuszenie, tutaj się gdzieś coś zapadło, tutaj gdzieś tam mi coś wklęsło. No nie, no mówię, no tragedia, jak ja to wyślę i, i, i żeby to by wyglądało jakoś tak ładnie i, i było sprzedawalne. Ja Wam powiem, że nawet porobiłam dziurki z tyłu moją taką mini wiertareczką, mam taką szlifierką, wkrętarkę, takie, takie, takie coś do, do pracy z biżuterią, takie miniaturowe, taka, taka malutka szlifiereczka z, z końcówkami różnego rodzaju. To kupiłam w tamtym roku jeszcze, to dzięki uprzejmości pani z Australii, która mnie zaczęła oglądać. Nie wiem, co się stało, już się już kilka razy apelowałam, żeby się do mnie odezwała, ale niestety nie mam z nią kontaktu. Nie wiem, czy Australia odcięta, bo tam teraz mamy wielki eksperyment naukowy się, się dzieje w Australii. Nie wiem, jak ludzie tam funkcjonują, ale nie jest ciekawie. W każdym razie bardzo dziękuję jeszcze raz, jeżeli Pani mnie ogląda. Kupiłam wtedy, pamiętam, maszynę do szycia za, za, ten, za ten prezent, który Pani mi ofiarowała finansowy, kamerkę taką małą i no i właśnie tą szlifierkę sobie kupiłam. No i tą szlifierką zaczęłam te obrazki jeszcze podrasowywać i one się zrobiły jeszcze bardziej takie postarzeniowe. Jeszcze efekt jeszcze lepszy. <laughs> No, y, wyglądają, jak ktoś by je wy-, wyciągnął ze zgliszcza starego kościoła, takie przypalone, takie, no zresztą widzieliście, jak to wyszło. Ale tak się bałam to wysłać, no i wy-, ale poszłam na tą pocztę dzisiaj i wam, y, wam mówiłam, że wracam z poczty na początku filmiku. Y, I te ikony poszły w końcu, ale ja po prostu y, i wczoraj już zaczęłam je poprawiać, i dzisiaj, i, i, i tragedia, i mówię, no nie, ja ich nie wyślę, bo one są straszne. Nie, to, to, to nie ma sensu. No ale w końcu, w końcu wysłałam, odważyłam się, bój się, ale rób. <laughs> Weszło w, w, w moją głowę, więc wysłałam. No i tyle. No a w związku ze zgliszczami, powiem wam, jaki, jaki tutaj miałam aferę. Yy, znaczy aferę, no yy, bałam się, że mi się chałupa spali. Yy, jak ktoś zauważył, czasem jak, jak puszczam filmiki z Hasioczka i stoję na wprost okna i pokazuję w kuchni, to z tyłu mam taki niedomknięty kontakt. To nie jest kontakt, tylko zepsuty włącznik, yy, po prostu ułamał się ten, ten yy, przedni panel plastikowy i jest otwarte, to teoretycznie nie powinno się z tym nic dziać, ja tam palców nie wtykam, chyba że sobie mogę pomylić kontakt, ale nigdy się to nie zdarzyło do tej pory. <laughs> W każdym razie w niedzielę woła mnie córka, że w gniazdku się pali. I ja mówię, no, no tragedia, jak to się pali? No, no niemożliwe. Po prostu dostała się wilgoć z gotującej się wody z czajnika yy, i yy, zaczęło coś tam iskrzyć w tym gniazdku. No ja przytomnie wpad-, dopadłam yy, tablicę rozdzielczą i wyłączyłam prąd. Zgasło. Yy, no ale trzeba to zrobić. No oczywiście trzeba to zrobić. Włącznik kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, kochani, wyobraźcie sobie. Yy, mam tutaj obiecaną wizytę pana X, że on mi to zrobi. A już to tak, no trochę to już trwa, bo jak wiecie, pan X rzadko przyjeżdża, żeby coś zrobić i y, czasem się trafi, że, że, że rzeczywiście się, się coś tam gdzieś uda zrobić, ale ten włącznik jest cały czas w fazie planów. Y, no ale chyba już musi przyjechać zrobić, bo się wystraszył, że, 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 że mu się spalę. <laughs> Także na dniach przyjedzie ten piec przestawiać akumulacyjny i, i właśnie do niego pisałam w niedzielę, no tak nie wypadało dzwonić, bo to pora obiadowa i, i, i niedziela, mówię, tam pewnie gdzieś tam siedzi z rodziną na obiedzie, a ja tutaj się gdzieś wtrącam <laughs> i, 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 I mam jakieś problemy z, z fajczeniem się chałupy. No ale odpisał, żeby od, odciąć ten prąd, żeby, żeby się mm, zabezpieczyć. No, tu nie ma na, na wierzchu jakichś tam styków, kabelków, bo gdyby były, to bym owinęła taśmą izolacyjną i by było po, po kłopocie. Ale ten ogień się pojawił, bo to jest płytka scalona jak w komputerze. I ten ogień pojawił się za tranzystorkiem, który tam też tam tak wystaje. I, te, i, i tam się tliło, no tam nie mam dojścia. Później jak przykładałam do tego próbówkę, no to mi próbówkę yy, no strzeliło, strzeliło mi zwarcie, jak dotknęłam do tego, więc jest tam zwarcie. Yy, no i trzeba to zrobić, bo rzeczywiście kiedyś chałupę schajcuję. Teraz jak wychodzę, to wyłączam prąd, bo nigdy nie wiadomo, o której wrócę i czy coś się nie stanie. No także mieszkanie jest na szczęście ubezpieczone, no ale wiecie, no zostać bez chałupy to nie tak nie byłoby ciekawie. No zostaje jeszcze pracownia, no. Ale mam piękne, piękne moje mieszkanko, które kocham, które uwielbiam, które mam mnóstwo bibelotów i nie, nie wiem, co bym zrobiła, gdyby się okazało, że, że moje, moje cudowne rzeczy strawił ogień, moje kwiatki. No i znowu mi coś tam urwało, mi jakaś pamięć mi się kończy, więc ja chyba też muszę kończyć filmik, już nic nie mówię. Tfu, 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 żadnych pożarów, wszystko będzie dobrze. Bóg czuwa, anioły czuwają, ikony wiszą, wszystko jest dobrze. Także yy, moi drodzy, życzę Wam miłego dnia. Yy, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, jak zwykle. Działajcie, twórzcie w radości, w miłości, a ten z góry Wam wszystko to wynagrodzi, także będzie dobrze, wszystko będzie dobrze i, i będzie tak, jak ma być, bo tak większość spraw jest ułożona tam na górze już od dawna. Możemy to zmienić jakimś, są sposoby typu modlitwa, więc o tym może kiedyś Wam przypomnę albo opowiem w innym odcinku, bo już trochę długo gadam i gadam i gadam. <laughs> Nie wiadomo, czy, czy dobrze, czy źle. No i muszę zjeść w końcu śniadanie, bo ja tymi ikonami tak się zaaferowałam, że już jest po południu. Zegar tyka, a gdzie on jest? A tu. Która jest godzina? Wow, osiemnasta jest na zegarze. Także nie. Nie wiem, która jest godzina, ale już na pewno jest po południu.
Więc wypada by było coś zjeść, także i, no idę odpocząć, bo te ikony mnie dzisiaj tak zestresowały, żeby je wysłać i, i czy na pewno są dobre, czy coś z tej współpracy będzie, yy, czy panu się spodobają i w ogóle, także no, także muszę odpocząć już teraz, yy, zjeść, odpocząć, a później biorę się znowu za ikony i znowu będę je robić. Yy, są zamówione ikony pani Elżbieta, pozdrawiam serdecznie. Pani Elżbieto, dla Pani będą trzy ikony archaniołów całej trójki. Michał, e, Michał, Rafael i Uriel. Tak wymyśliłam, że dla Pani pójdą te mm, archaniołki. To tyle. Jeszcze raz Was pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko.